Witam, z tej strony Kole.
Welcome to Summoner's Rift.
Dzisiaj zwykła giereczka z Zedzikiem.
30 seconds until minions spawn.
Raczej nie poradnik, może tam trochę o nim opowiem, co i jak. No i chyba tyle. Zapraszam do oglądania. Gramy na Aniwie, co może być irytujące. W sumie strasznie dawno nie grałem na Aniwie. Rzadko się w sumie widuje tego czempiona, chociaż teraz zauważyłem, że trochę wrócił, no i dużo one trick pony jest tych Aniwi.
Minions have spawned.
Zobaczymy, jak to będzie. Zaczęliśmy oczywiście z mieczykiem, longswordem. Na sam początek. Pierwszy item, jeszcze się zastanawiam nad pierwszym itemem, bo teoretycznie są dwie, nawet trzy opcje, ale najczęściej jest właśnie Eclipse i Duskblade. Widziałem, że więcej ludzi na Zedzie robi tego Duskblade'a, chociaż ten Eclipse też jest strasznie w porządku. Więc zobaczymy. Fajnie, że dodali w ogóle tak jakby pokazanie, ile tak jakby trwa odnowienie pasywki Zeda. To jest strasznie w porządku. Na początku nie będę jakoś grał agresywnie, szczerze mówiąc poczekam do tego trzeciego levela. I wtedy może coś tam spróbuję w nią wjechać. Boję się, że jak dostanę tego stuna, to od razu piorunki wejdą, szczerze mówiąc, i wtedy to już będzie no nie za fajnie. O, no tutaj blisko było. Jakby zasadziła mi takie combo pewnie ze swoim QE, to mogłoby być nieciekawie. Strasznie mnie puszuje. Teraz pewnie będzie chciała mnie zaatakować, myślałem. I ona będzie mnie tak póki co harasować. No niestety, piorunek wszedł jej. Szczerze mówiąc, byle do trzeciego levelu. Wow. Dobra, no teraz mnie zaskoczyła, szczerze mówiąc. Nie wiedziałem, że może mnie aż tak wybombić. Byłem przekonany, że jest w stanie zrobić mi strasznie dużo damage'a, ale nie wiedziałem, że aż tyle. Dobra, poczekamy sobie na buty. Kupimy chociaż sobie buty, będziemy szybciej unikać jej skillshotów. Kha'Zix coś tam próbuje. O, fajnie.
An enemy has been slain.
Zdjął jej jajko, ale no nic więcej nie poradzi tutaj. Nie ma jajka, nie ma Ignite'a, nie pamiętam szczerze mówiąc, czy flashowała. To jest najgorsze.
Mam nadzieję, szczerze mówiąc, że tak, ale zobaczymy. Wydaje mi się, że jak osiągnę trzeci level, to mogę ją spróbować zabić.
An enemy has been slain.
Okej, teraz sflashowała. No, Ignite za flash to nie jest zła wymiana w sumie. I ona raczej musi się cofnąć, więc sobie to spuszujemy na luzie. O, cofnęła się. Ona ma chyba jeszcze potki. Albo i nie ma. Ona będzie próbowała mnie pewnie zone-shotować. No i teraz trochę lipa, bo moglibyśmy ją zabić, ale nie mamy cienia. Także
An ally has been slain.
niedobrze, niedobrze. No ale teraz się na pewno cofnęła, więc można to spuszować do turecika. Na spokojnie. Mają w dżungli Shaco, tak. Okej, 2-2. Nie najgorzej, nie przegrywamy, nie wygrywamy. Wydaje mi się, że spuszuję jeszcze tego jednego wave'a. Będę się cofał. Okej, chyba że mnie napotka Shaco. No dobra, on za dużo nie może tutaj zrobić. Gdybym miał red buffa, to prawdopodobnie by mnie zabił. Ale na szczęście takiego nie posiadał. Dobra.
An enemy has been slain.
Szczerze mówiąc, na takiego lane'a, gdzie przegrywam, gdzie szczerze mówiąc taka Anivia może mnie łatwo zone-shotować, wolę pójść bardziej pasywnie. I albo zagram od razu Hexdrinkera, albo buty. Wydaje mi się, że to będzie najlepsza opcja na razie, szczerze mówiąc. Bo w damage na razie się tak naprawdę nie opłaca i tak nie mam jak schodzić za bardzo, a takie buty albo Hexdrinker mogą być bardzo przydatne. Okej. Okay. I nie wszedł piorunek, szkoda. No ja jakiś tam damage też robię. Jestem ciekaw tylko, co ona będzie budowała w sumie, bo no pierwszy item Zonia nie jest chyba tym epickim itemem, więc nie najgorzej. Bo często ludzie na Zeda rushują od razu z Zonie, czego strasznie nie lubię. Okej, teraz trochę zwaliłem, bo mogę stracić dużego miniona. Okej, nie wiem, czemu ona mnie nie próbowała jakoś tam harasować. Też nie pamiętam, jaki jest cedek, kurde, jajka Anivii, ale wydaje mi się, że jakoś niedługo
An ally has been slain.
jej to wróci. Więc 1v1 tak łatwo jej nie pokonamy. W farmie wygrywamy.
Okej, super. Bardzo przydatny gank. Szkoda, że nie udało się wziąć kilka. Ale myślę, że jest w porządku. I teraz sobie sfarmię falę. Mam nadzieję, że no całą, oczywiście, jak to ja. Może spróbujemy wziąć plate'a? Może się uda. Zobaczymy. Ona jeszcze nie ma szóstki. Także tak łatwo nie odpuszuję tego. Oj. No, ale raczej tutaj będzie wyjebka. No dobra, to było trochę bezsensowne. Okej, jednak nie było bezsensowne. Myślałem, że nie jestem w stanie go zabić. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, żebym zginął, dlatego iż wolałem dla pewności wjechać w tego Shaco. I nie byłem pewny, że go zabiję. Myślałem, że autoataczka tam w sumie braknie, ale na szczęście się udało. Mega fala jest na midzie. Ten Kha'Zix, mam nadzieję, że nie będzie tego próbował brać, bo się wywali jeszcze. Okej. Próbuję tam coś, próbuję, no i dupa. Dobra, okej, ma jajko.
You have slain an enemy.
Dobra. Chciałem to zabrać, szczerze mówiąc, tej Riven za wszelką cenę. Bo taki kill mi się teraz przyda, szczególnie, że jeszcze miała red buffa.
An ally has been slain.
Także mega w porządku, że się udało. Chociaż Riven na pewno też by się to przydało. No bo Libera zdecydowanie. Anivia nie ma jajka teraz, znowu przez jakiś czas. Niestety nie wiem jaki, nie pamiętam. Shaco jest na topie, więc wydaje mi się, że możemy wziąć wreszcie sobie tego plejcika na spokojnie. Zaraz 8. level. Riven chyba wyjebka. Albo może i nie. Okej, na bocie Kha'Zix zabił, bardzo fajnie.
An ally has been slain.
No i teraz się zaczyna, kurde, już z tomerką jej.
Double kill.
Szowanko, niestety. Schodzi. Spingujemy teamowi, że Anivia sobie poszła z naszego lane'a. Może ją złapiemy nawet z tym Kha'Zixem? Może się uda. Czyż... Lala. Jakbym miał Ignite'a, to od razu bym w nią wjeżdżał, a tak to się trochę jeszcze boję jej, szczerze mówiąc. O tym mówię właśnie. Dobra. Ojej. Dobra, splashowała.
An ally has been slain.
Nie ma flasha, co daje nam w sumie troszkę może i przewagę.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Wydaje mi się, że... Okej, Morgana było chyba widać. Niestety. Dostała tym Q. Tam się kampi chyba Pantheon. Właśnie. Myślałem. No ona się cofnie. Chociaż może... Wydaje mi się, że na jedno Q nie przez miniony powinna być zabita, szczerze mówiąc. Aj. No niestety. Nie wiem, gra się zamieniła chyba w midlanerów supportów.
Killing spree.
Okej, no i bardzo fajnie. Kha'Zix ją dokończył. Super. Znowu to daje nam przewagę tak naprawdę, chociaż nic z tego nie mieliśmy.
An ally has been slain.
Zgarniemy sobie na spokojnie minionki. Boję się jedynie tak naprawdę tego Shaco, bo nie wiem, gdzie on jest. Tutaj ktoś do mnie chyba idzie. Skoro pingowali, to się na spokojnie cofnę, szczerze mówiąc. Nie będę tutaj próbował zgarniać kolejnych plate'ów, chociaż mogłem w sumie poczekać.
An enemy has been slain.
Nie wiem, wydaje mi się, że z Duskblade'em zagram, szczerze mówiąc. Wydaje mi się, że tu będzie bardziej odpowiedni. Ja nie wziąłem wardzika, ale dobra. Już trudno, następnym razem może się uda. Mało strasznie, w ogóle nie schodziłem praktycznie w tym meczu. Stoję na tej linii i stoję. Może od razu przejdziemy się na bota? Może coś się uda. Shaker gdzieś tu był. Może gdzieś tu cały czas stoi. Ale chyba sobie po prostu poszedł do dżungli. Wydaje mi się, że teraz mogę ją spróbować zabić, szczerze mówiąc. Dobra.
Rampage.
Szkoda, że znowu fraga się nie udała wziąć. Ale przynajmniej Anivia zabita. No 2-4-0. 59 farmy jest na pewno w plecy ode mnie o wiele. Pantheon jest na bocie, więc o Pantheona nie muszę się martwić, tylko o tego Shaco. O właśnie, o tym mówiłem. Dobra, ginie. Super, że się udało. Anivia żyje. Spróbujemy wziąć plate'a, mamy 6 sekund do... O, okej, dobra. Udało się przeżyć, nie wiem jakim cudem. Dobrze, że potkę sobie odpaliłem. Mogłoby być marnie. Dobra, mamy do Duskblade'a.
An enemy has been slain.
Cofniemy się, wardzik niebieski. I lecimy.
Co to oznacza? To nad jej, to znaczy, że ma jajko chyba, tak? Tak. Okej.
Your team has destroyed a turret.
Warto wiedzieć. Za 15 sekund mam ulti. Wątpię, że jak ma jajko, jestem w stanie ją w sumie zabić, szczerze mówiąc, sam.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Dobra.
Enemy double kill. Killing spree.
No, ale farmę już może zostawić, jak już wzięłaś tego fraga. Dobra. No jakoś nie mogę zdobyć tych killi za bardzo. Ciągle podbierają. Znaczy podbierają. No teraz Riven w sumie większość damage'a zrobiła na tej Anivii. Chciałbym to szybko spuszować.
Turret plating will fall soon.
Mógłbym z cieniem to na raz tak naprawdę wziąć, ale boję się cały czas o tego Shaco.
Unstoppable.
Bo tak to cieniem mogę odskoczyć szybko od jego pacynki. A tak to może być już trochę większy problem z ucieczką. Nie wiem, czy wezmę jeszcze tego jednego plate'a. Raczej wezmę. Super. Jeszcze dostała damage'u trochę. Kha'Zix jest w dżungli, tak? Tak. Nie, jest teraz na naszej rzece. Okej, mam drugi poziom reczki. Tak. Zwardujemy tutaj. Dobra. Spróbujemy ją zabić. A, <laughs> no i o tym mówię, no nie idzie tutaj nic zabić.
Has been slain.
Oj, no ale dobra. Powiedzmy, że Caitlyn się to przyda. Przynajmniej mam nadzieję.
Shut down.
Mówi się trudno. My się zajmiemy farmą. Może weźmiemy tureta, jednak nie. Przyszedł bot lane. Dobra, cofniemy się po prostu. Wydaje mi się, że teraz najbardziej opcjonalnym powinien być Death Dance albo Black Cleaver. Ja raczej pójdę w Black Cleavera.
Your turret has been destroyed.
Ewentualnie moim zdaniem można grać jeszcze od razu Youmuu. Bardzo fajnie działa. Szybsza rotacja na inną linię. No jest w porządku. No i Edge of Night to na pewno też zrobię. Te dwa itemy Edge of Night się przyda na pewno na taką Anivię. Okej. Trochę combo nie wyszło.
Rampage.
Chyba niepotrzebny Ignite zupełnie. Ale przynajmniej zabiliśmy. Okej. RK Ravena poszła. Ja nie mam energii, koleżanko, na nic praktycznie.
Down.
Mógł dać jedynie Q tak naprawdę, więc nie miałem jak jej pomóc za bardzo. Ale dobra.
Jest 20 do 13. Anivia 2-7, więc jakoś dużo nie będzie robiła, chociaż Anivia jest takim czempionem, że nawet nieważne jakby feedowała, to robi damage ogromny. Tak naprawdę.
Your team has destroyed a turret.
Nie będę rushował tego tureta, bo nie wiem, gdzie są przeciwnicy. Nie widziałem właśnie Panteona.
Your team has destroyed a turret.
Okej, Drake za 3 minuty dopiero. To Infernal. Będzie trzeba o niego powalczyć. Shaco ma 4-8. 8-4. No ale Shaco wydaje mi się, że w późniejszej fazie gry już będzie tak naprawdę bezużyteczny. Okej, tam jakiś fajcik, to lecę.
An enemy has been slain.
Dobra. Co? Raczej zabity. Oj, lag. Ale dobra. I widzicie, ten last plate uratował mi życie.
Enemy has been slain. An ally has been slain.
Dobra, mamy go raczej na pewno. Oj, okej.
Double kill.
Jeszcze myślałem, że uda mu się mnie zabić. Na szczęście mu nie wyszło. Strasznie mam w porządku team w sumie. Tylko mało wizji.
Destroyed a turret.
Mało wizji Morgana. Okej. Rolnik jeszcze raz uderzy w tureta. Ja się cofnę po prostu. I teraz tak. To się robi zupełnie inaczej, jak się robiło. No kupimy tego Black Cleavera po prostu. I tyle. Później myślę, że Youmuu już nie będzie w tej fazie gry tak przydatne, szczerze mówiąc.
Killing spree.
Youmuu najlepiej kupić na drugi item wtedy, kiedy na przykład wasza drużyna bot albo top przegrywa. No bo ta Youmuu zawsze tą szybszą rotację daje i możecie schodzić, pomagać.
Rampage.
A w takiej fazie gry, kiedy jest już 27-14 i przeciwnicy raczej nie mają szans i jest to już pewna wygrana moim zdaniem. No bezsensowne będzie to Youmuu, tak naprawdę. Chyba że do ucieczki, do dogonienia kogoś to tak, ale...
Your team has destroyed a turret.
Wow, teraz to trochę niefajnie zagrałem. Nie wiem, gdzie on uciekł. Aha, uciekł do bazy. No bardzo źle to zagrałem, szczerze mówiąc. Ale bałem się, cały czas miałem to w głowie, że on zaraz da to swoje Q i myślałem, że daje o wiele wcześniej.
An enemy has been slain. Unstoppable.
Ale szczerze mówiąc się przeliczyłem.
An enemy has been slain.
Dobra, asysta jest. Oj.
Dobra. Weźmy inhibitor na spokojnie. Ona chyba nie ma jajka. Więc po prostu się w nią wbije. No biedna jest ta Anivia, no.
An inhibitor.
Dostała strasznie dużo ganków na midzie
Your team has destroyed a turret.
i w sumie no to ją trochę zniszczyło. Oj.
Down.
Dobra. No niestety Riven umarła.
You have slain an enemy. Shut down.
Ale się trochę zamuliłem. Okej, tu się ktoś teleportuje. Kto to jest? Volibear. Wow, myślałem, że mu nic praktycznie nie zabiorę, szczerze mówiąc. Aha, dobra. To już wiadomo czemu. No i tak, jak mówiłem, pójdziemy teraz pod Edge of Night raczej. Youmuu może jeszcze na następny itemek zbuduję. Zobaczymy, zobaczymy. To też jest fajny w sumie itemek na Zeda, bo macie jeszcze dodatkowego healtha. Także mega w porządku.
Dominating.
Tu są ogólnie runki, jakie gram. Piorunki. Triumph, Coup de Grace. Tutaj Ultimate Hunter. O, runki raczej standardowe, chociaż widziałem, że też sporo osób gra pod chyba buty na drugim korzeniu tego tak jakby tych runek. Buty i coś jeszcze, ale nie pamiętam, szczerze mówiąc, co to jeszcze było. Napijemy się z niego z Erki.
Enemy has been slain.
No, szybko zszedł, szczerze mówiąc, z tego świata. Volibear. Użyjemy sobie poteczki. 10 asyst, więcej asyst od supporta.
An ally has been slain.
Fajnie, fajnie.
An ally has been slain.
Chyba nie jesteśmy w stanie tu nic zrobić.
An enemy has been slain.
Mamy już 39 sekund CDR-ów na RC. Bardzo przyjemnie. No nie ma już co robić praktycznie. Teraz to tylko zabijanie i gnębienie przeciwników niestety. Nic ciekawego się nie dzieje. Ale nie ma co narzekać. Weźmy sobie to po prostu tak. Drake jest za 3 minuty dopiero. Baron jest już aktywny, ale nie wiem, czy jesteśmy w stanie w sumie zrobić Barona. Znaczy, czy jesteśmy, to na pewno. Ale teraz zwoływać całą drużynę. Zanim każdy klocek się... Oj, nie chciałem tego. Zanim każdy klocek się doczołga na tego Barona, to trochę pewnie minie.
Dobra, tam jakaś bitka jest, teamowa, już lecę. No i na przykład to jemu też jest w porządku, bo można sobie po prostu odpalić i na pewno wcześniej bym tam było te parę sekund. Co jest na pewno przydatnym atutem.
Has been slain.
No, ale niestety tego nie mamy. Niestety albo stety, w sumie Edge of Night też jest strasznie w porządku. Którego jeszcze nie mamy. Ale już za jakiś czas powinniśmy to mieć. Dobra, widzę, że oni chyba nie chcą za bardzo się bić. Ich baza jest w sumie rozwalana przez minionki. Boję się, że tu ktoś może kampić, tak jak myślałem, Anivia. Okej.
Godlike.
Okay. Chociaż asystę sobie weźmiemy. Udało się dużego wziąć, fajnie. Że oni tego nie poddali, tak tu się trochę dziwię jeszcze, szczerze mówiąc, no bo nie mają praktycznie szans. Kha'Zix ma 14-1, jest tak aktualnie OP, że to jest no nie do wyobrażenia. Anivia została zone-shotowana w ułamku sekund praktycznie. Okay, ile nam brakuje? 1400, UFO. Drugie, drugie. Okej. Jest tutaj, dobra, po prostu wezmę tą falę minionów. O, zrobili barona. W porządku. Bardzo w porządku. Bardzo, bardzo w porządku. Kurde, jakieś ścinki. Okej. Szczerze mówiąc, wolę się teraz wycofać. Chociaż szczerze mówiąc, mogłem ich zrobić. Mi się przynajmniej wydaje.
The enemy's inhibitor is respawning soon.
Oni będą próbować mnie chyba dojeżdżać. Chociaż nie, dobra. Puścili. Okej, może spróbuję wlecieć w tego Dravena, jak będzie puszował. Ale chyba nie puszuje, bo mu się nie chce. Dobra. Spingowała mnie. Nie wiem czemu. Okej, tu jest Pantheon, ale chyba mnie widzi, tak mi się wydaje. Nie będę ryzykował, szczerze mówiąc. To jest Pantheon, po nim nigdy nic nie wiadomo. Pantheon jest tutaj, Shaco jest tam, dobra.
An enemy has been slain. Killing spree. Down.
Okej. Wyszło.
Double kill.
Za 10 sekund Drake, ja się szybko cofnę. Kupię jeszcze warda. Okej.
Triple kill.
Nie no, teraz to już powinien z miejsca lecieć surrender tak naprawdę.
Ace. Your team has destroyed a turret.
A, dobra. No jest właśnie surrender.
A summoner has disconnected.
Ojej. No w sumie strasznie prosta gra.
Victory!
Za dużo się nie działo. Ale mam nadzieję, że filmik się podobał. Damy to Kha'Zixowi, żeby grał. No i ja dziękuję bardzo za oglądanie. Do następnego. Cześć.